Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Środa, piętnastego października, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których nieprzerwanie bardzo serdecznie zapraszam. A dziś porozmawiamy między innymi o eskalacji sporu o służbę wojskową, o tym, czy Niemcy w ogóle chcą bronić swojego kraju. Będzie w dalszym ciągu o referendum klimatycznym w Hamburgu. No i z Hamburga jeszcze najbardziej chyba kontrowersyjny projekt budowlany w Niemczech, czyli Elbtower. Zaczynamy jednak od Spiegel. Spiegel und I F W sagt für Deutschland schwächeren Aufschwung voraus als die Bundesregierung. Jak pisze Spiegel, Międzynarodowy Fundusz Walutowy przewiduje dla Niemiec słabsze ożywienie gospodarcze niż rząd federalny. Tutaj rząd federalny wychodzi z założenia, że w przyszłym roku dwudziestym szóstym będziemy mieli jeden przecinek trzy procent wzrostu, natomiast Fundusz Walutowy nie podziela tego optymizmu, pisze o zero przecinek dziewięć procent. No i tym samym, co ciekawe, Niemcy pozostają najsłabszą gospodarką wśród państw grupy G siedem pod względem prognozowanego wzrostu gospodarczego. Bild-Zeitung weiter. Fahrverbote nach Volksentscheid, jetzt droht wegen Hamburg der Ferienkollaps. Trwa odysea, słuchajcie, w Hamburgu z wynikiem referendum, które zakłada, że Hamburg musi osiągnąć neutralność klimatyczną już do roku dwa tysiące czterdziestego. I politycy, i dziennikarze ostrzegają, że może mieć to poważne konsekwencje gospodarcze i społeczne. Zagrożone są miejsca pracy, możliwy jest wzrost czynszów, także utrudnienia w transporcie. No i właśnie, jeżeli chodzi o transport, no to tutaj teraz odzywają się kraje związkowe, które z Hamburgiem e, graniczą, między innymi Schleswig-Holstein. W Schleswig-Holstein bardzo ważna jest turystyka. Branża turystyczna generuje tam przychody na poziomie dziesięć przecinek osiem miliarda euro rocznie. Związek turystyczny w Schleswig-Holstein mówi o tym, że turystyka przez, bez możliwości przejazdu przez Hamburg jest po prostu niewyobrażalna. Także słuchajcie, zaczyna się niezła lawina, jeżeli chodzi o to referendum. Myślę, że temat jeszcze długo, długo będzie trwał. Dann Bild-Zeitung weiter. Lösung für Benkos Bauruine. Elbtower wird geschrumpft und dann Naturkundenmuseum. No i z Hamburga, jak pisze gazeta Bild, po porażce w referendum klimatycznym hamburski Senat ogłosił nowe plany dotyczące jednego z najbardziej kontrowersyjnych projektów budowlanych w Niemczech, wieżowca Elbtower. Ja przypomnę, budowa została przerwana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, we wszystko zamieszany był ówczesny pierwszy burmistrz Hamburga, później kanclerz, czyli pan Scholz. W ogóle tutaj w Hamburgu ta niedokończona wieża nazywana jest Kurzer Olaf, czyli krótki Olaf, na właśnie, że tak powiem, ku pamięci byłego, byłego kanclerza. No i teraz okazuje się, jak donosi prasa, między innymi też Spiegel o tym pisze, że miasto zdecydowało się wykupić ten projekt za blisko sześćset milionów euro, dokładnie pięćset dziewięćdziesiąt pięć milionów. No i tam w dolnych kondygnacjach ma powstać Muzeum Historii Naturalnej, Naturkundenmuseum. Całość ma być trochę niższa, tam o dwanaście pięter.
No i jak zwykle w takich przypadkach zapłacimy my z naszych kieszeni, my podatnicy. Słuchajcie, tym samym też rozpoczął się proces pana Benko, który za to był odpowiedzialny i jego grupa Signa za ten, za ten cały projekt. W Innsbrucku rozpoczął się ten proces, o tym pisze Spiegel. Prokuratura zarzuca panu Benko, że ukrywał pieniądze przed wierzycielami po załamaniu finansowym jego imperium, czyli ostre oskarżenia. On oświadczył, że sprawę widzi zupełnie inaczej. No i co, w sumie ja też bym tak tą sprawę widział, jeżeli o miliony by chodziło tam, no i tyle. Blitzabsage vor Pressekonferenz, die Bild-Zeitung Wehrdienstkrach eskaliert. Tymczasem w Niemczech niespodziewane wydarzenia. Wczoraj wieczorem odwołana została konferencja prasowa w Bundestagu i chodziło tam, czy miało chodzić na tej konferencji o nową ustawę o służbie wojskowej. O co chodzi teraz? S P D lässt Kompromiss platzen, jak piszą media. S P D zablokowało kompromis. Ten kompromis to było właśnie to losowanie służby wojskowej. Wewnątrz S P D pojawił się silny sprzeciw wobec tego rozwiązania. Gesetz wurde schon mehrfach verschoben, ta cała ustawa już kilkukrotnie była odkładana, przesuwana. No i teraz wychodzi na to, że wersja Pistoriusa może uratować projekt. Jedyną szansą, by ustawa trafiła jeszcze w czwartek do Bundestagu, jest przedstawienie jej w wersji preferowanej przez pana ministra Pistoriusa. Pistorius sprzeciwia się temu losowaniu, o którym wczoraj mówiliśmy. Jego prawnicy zastrzegli też, tutaj mają zastrzeżenia konstytucyjne. Największy problem jest taki, że bez powszechnego badania zdolności do służby wojskowej całego rocznika w sytuacji kryzysowej nie byłoby wiadomo, kto w ogóle do służby wojskowej jest zdolny. Także jeszcze to chyba potrwa. Wydaje mi się, że jeszcze w tym tygodniu nie uda się tutaj tego zatwierdzić. Natomiast pytanie. Wir hatten INSA-Umfrage und Bild-Zeitung schreibt, jede fünfte Frau will Deutschland im Ernstfall verteidigen. Bardzo ciekawie, bo gazeta Bild tutaj zrobiła sondaż i z tego sondażu wynika, że co trzeci Niemiec deklaruje, że w przypadku ataku, kraju, ataku na kraj zgłosiłby się do Bundeswehry, aby bronić właśnie Niemiec. Z badania wynika dokładnie, że dwadzieścia procent kobiet i czterdzieści procent mężczyzn byłoby gotowych wziąć udział w obronie kraju. No i tutaj gazeta Bild w tytule koncentruje się na kobietach, w sumie nie wiem dlaczego. No i co ciekawe, słuchajcie, w grupie wiekowej osiemnaście dwadzieścia dziewięć to jest trzydzieści cztery procent osób, które by się zgłosiło. Najwięcej, bo czterdzieści procent w grupie wiekowej trzydzieści trzydzieści dziewięć lat, natomiast ponad pięćdziesiąt lat to jest tylko dwadzieścia sześć procent, czyli spada. Czyli Niemcy mają swoje dylematy, jeżeli chodzi o obronność. Natomiast nie tylko Niemcy. Das NATO-Dilemma an der Ostflanke, die Luftraumüberwachung wird immer risikanter. Business Insider pisze o tym, że nadzór przestrzeni powietrznej staje się coraz bardziej ryzykowny nad przestrzenią NATO, słuchajcie. Business Insider zaczyna od tego, że samoloty NATO nigdy nie zestrzeliły rosyjskiej maszyny załogowej w przestrzeni powietrznej państw sojuszniczych, nawet w czasie zimnej wojny. Teraz te misje patrolowe są coraz bardziej wymagające, wymagające od pilotów. Maksymalna ostrożność, dyscyplina to jest to, co właśnie piloci muszą tutaj mieć jakby w sobie i na czym się skupiać.
No i teraz tak, według nowych ostrzeżeń dotyczących możliwości incydentów zbrojnych w ramach misji NATO rośnie ryzyko, że zwykła akcja przechwycenia może przerodzić się w eskalację. I słuchajcie, jak się tego czyta, to tak się myśli, że NATO raczej by nie zareagowało, gdyby na przykład coś się stało nad państwami bałtyckimi, nad Polską, zestrzelony zostałby jakiś tam, nie wiem, właśnie jak tu jest napisane, napisane obiekt latający załogowy, czyli jakiś pewnie samolot, że wszystko to by trwało, bo widzicie, wszyscy mają takie swoje tutaj różnego rodzaju rozterki. Dann, nach Gaza-Vereinbarung, Wadephul hofft auf neue Ukraine-Friedensinitiative von Donald Trump. Po sukcesie Donalda Trumpa teraz w sprawie Gazy, wiceprzewodniczący klubu parlamentarnego C D U C S U Wadephul, jednocześnie minister spraw zagranicznych, wyraził oczekiwanie, że Waszyngton podejmie nową inicjatywę pokojową w sprawie Ukrainy. Słuchajcie, z jednej strony no dobrze, że to wyraził, a z drugiej strony pokazuje to, jak słaba jest Europa, bo wszyscy patrzą w kierunku Trumpa, jednocześnie go oczywiście krytykują i tak dalej, ale no sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Trochę teraz o rynku pracy w Niemczech i ogólnie nastrojach. V W Mitarbeiter schimpfen bei Neustart nach Zwangspause am Fließband, wir haben die Schnauze voll. Pracownicy Volkswagena po przymusowej przerwie, tu chodzi o siedmiodniową przerwę w Zwickau, mówią o tym, że mają dość. Ym, brakuje klientów gotowych zapłacić wysokie ceny za samochody, które tam są produkowane właśnie w Zwickau. Premier Saksonii Kretschmer apeluje o szybki powrót do dopłat do samochodów elektrycznych po to, żeby ratować właśnie miejsca pracy w Zwickau. Unklare Zukunft für den Standort. Mamy niepewną przyszłość tego w ogóle zakładu. Tam są produkowane głównie samochody, modele elektryczne, I D, wszystkie, Cupra i tak dalej, także Audi elektryczne. Uns werden ständig Lügen aufgetischt. Pracownicy mówią o tym, że ciągle nas okłamują. Die ganze Region hat Existenzangst. Cały region boi się o przetrwanie. Die Regierung muss endlich handeln. Rząd w końcu musi działać. To są cytaty pracowników, którzy mówią właśnie, jak się czują. Ich gebe die Hoffnung noch nicht auf. Jeden z pracowników mówi, że jeszcze ma nadzieję, nie traci tej nadziei, ale musi coś się ruszyć. Samochody elektryczne muszą być kupowane, inaczej po prostu będzie tam fala bezrobocia. Jeżeli chodzi o bezrobocie, słuchajcie, to gdybym, znaczy jestem miły i miły pozostanę, ale gdybym nie był taki, to bym zaproponował tutaj przeprowadzenie się do, do tak zwanego Sozialhotel, czyli hotelu socjalnego w Berlinie. Na ten hotel teraz była obława, Polizei Razzia, o tym pisze gazeta Bild. Von siebzig Leistungsbeziehern waren neunzehn anwesend, z siedemdziesięciu osób, które tam mieszkają w tym hotelu i pobierają świadczenia socjalne, z których żyją, było dziewiętnaście na miejscu, dziewiętnaście tam zostało. Hotel w dużej mierze jest zamieszkały przez obywateli Rumunii, Bułgarii, którzy korzystają z niemieckich świadczeń socjalnych. Z wielu z nich pracuje na tak zwanych mini-jobach.
Jobs i tak dalej. Verdacht auf Sozialmissbrauch und Schwarzarbeit. Tutaj e, urzędy mówią o podejrzeniu nadużyć socjalnych, no brawo, i pracy na czarno, no brawo, słuchajcie. No i z siedemdziesięciu osób, których tam się spodziewano, było dziewiętnaście. Rachunek jak zwykle płacimy my. Tutaj też urzędy potwierdzają, no, że nie ma takiego obowiązku, żeby cały czas przebywać w miejscu zamieszkania, także nie wiadomo, co z tymi ludźmi się stało. Za całą akcję zapłacimy my, jak wspomniałem, ale też tutaj za utrzymanie takich ludzi też niestety my płacimy. Tak podrzucam jako temat też trochę w kontrze do tego, co się dzieje w Zwickau, gdzie ludzie chcą pracować, ale tak jakby nie wychodzi. Słuchajcie, teraz trochę tak geopolitycznie, ale nie o żadnych wojnach, tylko zupełnie czymś innym. Spiegel und Nordostpassage entlang Russland Containerschiff fährt erstmal über Arktis von China nach Europa. Północno-wschodnia droga morska wzdłuż Rosji, wybrzeża Rosji. Pierwszy kontenerowiec przepłynął przez Arktykę z Chin do Europy. No i tutaj zgodnie z informacją koncernu Rosatom, to statek nazywał, nazywa się Istanbul Bridge. Rejs trwał dwadzieścia dni. No i to wszystko jest, jak pisze Spiegel, Erfolg für den Kreml. To jest sukces dla Kremla, ponieważ Putin już od dawna zapowiadał, że żegluga na, w tym północno-wschodnim przejściu Nordostpassage będzie możliwa. Rosja wykorzystuje już to przejście do tranzytu skroplonego gazu e, do klientów w Azji między innymi. No i teraz ten udany rejs kontenerowca stanowi symboliczny taki symbol gospodarczy dla sukcesu Kremla w ogóle. E, Tutaj eksperci piszą, es ist eine kürzere, aber riskante Route, że ta trasa jest krótsza, ale bardziej ryzykowna. Chodzi o lód, który tam się znajduje. Ten statek, co ciekawe, przepłynął, teraz jest gdzieś tam w portach Wielkiej Brytanii. Dalej popłynie do Hamburga, czyli do mnie, a później do Was, między innymi do Polski. No i co ciekawe, no tutaj jest to alternatywa dla kanału Sueskiego, Przylądka Dobrej Nadziei, czyli tej znanej trasy. Nowa arktyczna trasa może stać się strategicznie ważnym szlakiem handlowym, pisze na koniec Der Spiegel, choć pozostaje zależna od warunków klimatycznych i rosyjskiej infrastruktury. No i to jest właśnie bardzo ciekawe. No i tak sobie pomyślcie, jeżeli to okaże się tutaj opłacalne, to czy firmy europejskie, w ogóle firmy światowe jednak z Rosjanami nie będą chciały też tutaj na tym polu pracować czy współpracować. Dann Giffey stärkt digitale Kooperation mit Polen, taki wątek polski. Pani senator do spraw gospodarki Berlina Franziska Giffey udała się z trzydziestoosobową delegacją przedsiębiorstw, startupów, stowarzyszeń do Warszawy, aby rozwijać niemiecką, niemiecko-polską współpracę w obszarze cyfryzacji, innowacji i cyberbezpieczeństwa. No i jeszcze jeden temat, tutaj Deutsche Welle powraca, Nord Stream Anschlag, Polen will nicht ausliefern. Atak na Nord Stream, Polska nie chce wydać podejrzanego, o tym pisze właśnie Deutsche Welle, ale tutaj w sumie nic nowego w tym temacie się nie stało. Das war's für heute, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Danke für eure Aufmerksamkeit, dzięki, że byliście. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę przyjemnego, pełnego sukcesów dnia. Pozdrawiam serdecznie z Hamburga. Liebe Grüße. Tschüss.